Witajcie, cześć. Dzisiaj pokażę Wam, jak rozpocząć swoją przygodę z Bitcoinem, zdobywając swoje pierwsze sathoshi. Sathoshi jest to jakiś tam ułamek, jakiś tam procent Bitcoina. Zanim przejdziemy dalej, trzeba będzie wykonać pierwszy krok. Polega on na tym, aby założyć portfel na blockchainie, blockchain.info. Możemy sobie wejść na stronę blockchain.info, a możemy sobie wejść również na mojego bloga łatwepieniądze.net.pl. Link jest oczywiście w opisie filmu. I tutaj sobie przechodzimy na zakładkę Bitcoin, następnie portfel, blockchain portfel i tu jak sobie otworzycie, to jest wszystko opisane, jak założyć, do czego to służy, krok po kroku, jak taki portfel działa, wszelkie informacje szczegółowo tutaj jest opisane. Również możemy sobie ściągnąć taką aplikację na telefon. Link do takiej aplikacji też znajdziecie tutaj na moim blogu, na mojej stronie. OK. W następnym kroku, jeżeli już mamy portfel blockchain, wchodzimy na stronę freebitcoin. To jest właśnie ta strona, którą widzimy. Link także znajduje się w opisie filmu i klikamy sobie. Musimy się zarejestrować do tej strony. Rejestracja jest bardzo prosta, wystarczy wpisać e-mail. Tutaj w tym polu, w kolejnym polu sobie wpisujemy hasło, które sobie stworzymy, tak aby móc się później zalogować. I trzecie pole jest to pole osoby polecającej. Jeżeli nie masz tutaj numeru, to warto sobie wpisać mój numer polecenia. Dzięki temu ty nic nie stracisz, a ja zawsze mogę coś, jakiś ułamek zyskać. Następnie klikamy Sign Up, czyli utwórz konto. Ja oczywiście tego nie będę robił, bo już konto mam. Tutaj tylko po prostu pokazuję Wam, w jaki sposób poczynić te kroki. Po zalogowaniu się na stronę ukazuje się nam taki ekran. Jako pierwsze powinniśmy przejść do zakładki profil. Warto też sobie ustawić język polski, na pewno będzie łatwiej. Można to zrobić w ten sposób, jak ja robię, a lub też ustawić to gdzieś tutaj sobie w ustawieniach tej strony, jeżeli sobie ktoś odnajdzie. Wchodzimy sobie w zakładkę profil.
Ona się znajduje tutaj po prawej stronie i w tej zakładce musimy wejść w kafelek Change Withdraw Address, czyli zmień adres wypłaty. I w tym polu tutaj, które w tej chwili tutaj pokazuję, wpisujemy sobie adres, który stworzyliśmy sobie na portfelu blockchain. Tam tworzymy sobie adres swojego portfela Bitcoin i ten adres wklejamy sobie właśnie tutaj po kliknięciu tutaj w ten kafelek. Jeżeli adres jest wklejony, potwierdzamy adres hasłem. Ja tutaj jeszcze mam dodatkowo weryfikację dwuetapową, gdzie też muszę to przeklikać i następnie change, czyli zmień adres swojego portfela Bitcoin na prawidłowy, tak? Po wykonaniu tej czynności na nasz adres e-mail przyjdzie informacja o zmianie adresu portfela blockchain i potwierdzeniu tej naszej czynności. Teraz omówimy sobie zakładki na głównym oknie. Tutaj na górze posiadamy dwa przyciski, Deposit i Withdraw. Deposit służy do wpłacania bitcoinów na konto Free Bitcoin. Jeżeli oczywiście ktoś ma taką potrzebę i chęć, to może sobie z tej opcji skorzystać. A drugi kafelek, zielony Withdraw, służy do wypłacania bitcoina, czyli wypłacania na ten portfel, o którym blockchain, o którym przed chwilą mówiłem, o którym przed chwilą tutaj omawiałem. Jeśli chodzi o withdraw, o wypłaty, to mamy trzy możliwości: auto, slow, instant. Pierwsza z możliwości jest to możliwość wypłaty automatyczna. Taka wypłata jest wykonywana w każdą niedzielę. Odbywa się automatycznie. Jedyny warunek, jaki musi być spełniony, to tak jak jest tutaj napisane, musi być minimum 30 tysięcy sathoshi zgromadzonych na koncie. Ja taką ilość mam. Tutaj jest po prawej stronie widać moje konto, więc mogę z takiej opcji skorzystać. Wystarczy to odhaczyć tutaj ptaszkiem i zamknąć tutaj te okno i już w tej chwili będą dokonywane wypłaty na blockchaina w każdą niedzielę jakieś tam ułamki części bitcoina. Metoda druga, slow, jest już tutaj postawiony większy warunek, ponieważ ta metoda wypłaty trwa od 6 do 24 godzin i musimy tutaj zapłacić jakąś pewną część ułamku bitcoina w postaci tych satoshi i będzie to trwało do 24 godzin. I kolejna metoda instant, czyli jakby metoda natychmiastowa, odbyła się w ciągu 15 minut i tutaj musimy zapłacić za wykonanie tej transakcji zdecydowanie więcej. Tutaj wklejając swój adres i klikając withdraw, wypłata. Najważniejsza część, do której teraz przejdziemy, jest to tak zwana maszyna losująca, tak to można nazwać, w głównym oknie. I aby odebrać swoje satoshi, wystarczy zaznaczyć captcha, u mnie to się już robi automatycznie, i kliknąć przycisk roll. I tak jak widzimy, tutaj swoje satoshi odebrałem, taką nagrodę, takie satoshi możemy odebrać co godzinę. Licznik tutaj bije, za następną godzinę znowuż będzie można wykonać takie rolowanie, takie losowanie kolejnej nagrody. Mimo że tych satoshi jest niewiele, jednak mamy zawsze szansę na wygranie nagrody głównej, a to już są konkretne pieniądze, to już jest jakaś wartościowa nagroda. Ilość satoshi możemy oczywiście zwiększyć, grając w Multiplay BTC. To jest kolejna zakładka Multiplay BTC i tutaj na dole mamy dwie możliwości. Obstawić zakład bet high albo bet low, czyli najniższa lub najwyższa wartość, która nam tu wyskoczy. Przypadkowa, jeżeli trafimy w tą wartość, to oczywiście satoshi jakby podwajamy. Jeżeli nie trafimy, to jakaś pewna ilość satoshi jest nam zabierana. Ja spróbuję teraz zalosować, obstawiam bet high i przegrałem. Gdybym ustawił kolejny raz, na przykład bet low, znowuż przegrałem. I zabrane mi zostało z 7 zer po przecinku, więc jest to naprawdę niewielka ilość, ale zawsze mamy szansę tutaj sobie pomnożyć tą ilość. Kolejną zakładką jest zakładka loteria. Tutaj w języku angielskim jest to pod nazwą betting, czyli zakłady, loteria zakłady. I tutaj też mamy szansę wygrać różnego rodzaju nagrody, oczywiście trafnie obstawiając zakład. Kolejną zakładką jest zakładka Reward.
Tutaj zdobywamy punkty na podobnej zasadzie, jak wcześniej w omawianej loterii. Zdobywamy reward pointsy. Reward pointsy wskakują na nasze konto przy kliknięciu roll, czyli przy kliknięciu tej tutaj maszyny naszej losującej. Zawsze dostajemy jakieś rewardy lub sathoshi i później możemy wykorzystać to właśnie na różnego rodzaju rzeczy. Ja w tej chwili rewards pointsów, czyli RP, mam 7317 i mogę je wykorzystać na różne możliwe sposoby. Na przykład na jakiś sprzęt elektroniczny, portfel Bitcoina lub po prostu pewną ilość sathoshi, klikając tutaj przycisk Redeem i poświęcając jakąś pewną ilość reward pointsów. Jak i również możemy tutaj zamienić, oprócz tych rzeczy, które mówiłem, nasze reward pointsy, czyli w moim przypadku aż ponad 7000, na FUN tokeny. FUN token. Dzięki takim FUN tokenom możemy zdobywać więcej punktów, czy też losów w naszym kole fortuny. Dodatkowo tokeny FUN pozwalają na większy bonus od depozytu Bitcoina, czyli im więcej tokenów FUN posiadamy, tym więcej zdobędziemy procent od depozytu Bitcoina. Do tego jeszcze później przejdę. Również FUN tokeny dają nam 50% zwrotu od zarobków opłat transakcyjnych osób, które poleciliśmy, czyli od naszych polecających dostaniemy aż 50% zwrotu, więc naprawdę bardzo dużo. Warto więc takie FUN tokeny posiadać. Przy tym też możemy zdobywać FUN tokeny no tak naprawdę za darmo. Takie tokeny możemy również kupić na... Takie FUN tokeny możemy zdobyć albo wymieniając właśnie reward points lub po prostu kupić na giełdzie kryptowalut takich giełd jak Binance, Bitfinex, HitBTC czy też Uniswap. Do giełdy Binance, jeżeli ktoś ma ochotę sobie takie tokeny zakupić, to zachęcam, link w opisie filmu, można się zarejestrować i po zalogowaniu zrobić sobie depozyt w postaci złotówek poprzez aplikację Zen i po wykonaniu tej wpłaty możemy sobie takie FUN tokeny zakupić, jeżeli ktoś czuje taką potrzebę. Ja już takich fan tokenów mam 2786 i wcale ich nie musiałem kupywać. Wszystkie zdobyłem właśnie tutaj na tej stronie, na tym kraniku freebitcoin. I jeszcze pokażę, w jaki sposób można na takich fan tokenach zarabiać. Możemy zarabiać poprzez staking, poprzez blokowanie. Klikając tutaj w ten przycisk zielony. Zaraz Wam pokażę jak. W tej chwili mam zablokowanych, zastejkowanych 530 fan tokenów, a 2786 są, że tak powiem, luźne. Klikam fan token, tutaj w ten zielony przycisk fund saving i wyskakuje na tutaj okno. Wystarczy, że skorzystacie z możliwości tutaj stejkowania. I ja sobie tutaj zablokuję te fan tokeny na 360 dni, czyli na cały rok. Otrzymam dzięki tej opcji, dzięki tej możliwości 10% zwrotu. Tylko dlatego, że je zastejkowałem, zablokowałem. Czyli 274 fan tokeny do mnie z powrotem wrócą za rok czasu. I klikamy po wykonaniu tych czynności, klikamy Confirm. I tu jest jeszcze informacja, że zablokowanych zostanie 2786 fan tokenów. Klikamy Confirm i tak jak widać jest informacja, Twoje fan tokeny zostały zablokowane na rok czasu. Będziesz mógł je otrzymać, czy otrzymasz je w postaci 3060, czyli zwrot będę miał już, tak jak widzicie, o wiele większy. Ilość tych fan tokenów będzie już większa po tym roku czasu. Kolejną zakładką, którą warto omówić, która jest tutaj istotna, jest to zakładka Referral. Ta zakładka służy do polecania właśnie tego kraniku freebitcoin, tego programu. Między innymi właśnie przez taki film, który w tej chwili robię. Moich już poleconych jest tutaj w tej chwili 9 i z tych 9 poleconych mam jakąś pewną ilość nagród. Jaka ilość i w jakim czasie jest tutaj na dole w tej tabeli rozpisana, więc można zawsze sobie sprawdzić. Również przez takich poleconych, oprócz tych sathoshi, tych bitcoinów, mogę zdobywać i zdobywam fan tokeny, które też tutaj są jakby przedstawione, rozpisane. Polecać można w ten sposób, że uzyskujemy swój link polecający. Link znajdziecie właśnie w tej zakładce RFL i on jest umieszczony tutaj pod tym zielonym kafelkiem. W moim przypadku to jest właśnie taki link. I jeżeli chcecie się zarejestrować, to oczywiście link w opisie filmu, wystarczy kliknąć lub wpisać numer, który teraz wyświetla się na ekranie. I tutaj w to pole Your Refer i oczywiście już możecie działać, już możecie zarabiać swoje satoshi, tak jak właśnie ja to robię. Oprócz tego jeszcze warto sobie skorzystać z zakładki FAQ, czyli pytania i odpowiedzi z angielskiego. Tutaj klikając sobie przetłumacz na polski możemy różne ciekawe rzeczy znaleźć i informacje, czy też problemy, z którymi się będziemy borykać i na pewno rozwieje ta zakładka nasze wątpliwości, więc spokojnie sobie odwiedzić, zobaczyć, sprawdzić. Są to różne tematy poruszane, o których też mówiłem podczas tego filmu, poprzez polecanie znajomych, odzyskiwanie hasła, logowania, płatności, wypłaty, więc tutaj bardzo wiele tych rzeczy jest. Również jest formularz kontaktowy, gdzie można się do nich skontaktować, napisać i zwrócić ze swoim problemem. Myślę, że postarają i odpowiedzą. Więc jeszcze raz polecam. Strona jest w 100% sprawdzona, działa, jest wypłacalna, ponieważ sam już korzystam od dłuższego czasu z tej strony i nigdy nie było żadnego problemu, więc dlaczego by nie spróbować? Jeżeli poradnik okazał się dla Ciebie pomocny i przydatny, zostaw komentarz, daj suba, łapkę pod tym filmem i również przy subskrypcji pamiętaj o naciśnięciu dzwoneczka i zapraszam do następnego wideo. Do obejrzenia i do zobaczenia. Cześć!